Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.
To był trudny sezon dla KS Rugby Wrocław. Drużyna od pierwszych do ostatnich meczów ligi zmagała się z problemami kadrowymi. Trzecie miejsce to dobry wynik, ale nadzieje były nieco większe, przyznał szef naszych rugbistów.
Oczywiście trzecie miejsce zawsze cieszy, natomiast nasza gra w rundzie wiosennej z pewnością nie. To był bardzo ciężki okres w naszym wykonaniu, bardzo trudne mecze, zważywszy na to, że mieliśmy bardzo krótką ławkę rezerwowych i końcowe mecze musieliśmy grać właściwie debiutantami, którzy rozpoczęli swoją przygodę z rugby jeszcze niedawno. Mamy nadzieję, że przyszły sezon będzie dużo lepszy dla nas, na pewno lepiej się przygotujemy do rundy jesiennej. Liczymy na wzmocnienia znowu z zagranicy i właściwie chcemy wreszcie wprowadzić swoich wychowanków do gry w takim pełnym wymiarze czasowym.
Nowy sezon ma być lepszy kadrowo, na pewno będzie też lepszy organizacyjnie. Rugbiści będą wreszcie dysponować profesjonalnym boiskiem.
Boisko znajdzie się na obiekcie przy ulicy Lotniczej 65. To jest boisko, które wygrało projekt obywatelski w ubiegłym roku, zajęło pierwsze miejsce. Z naszych obserwacji widać, że roboty budowlane już tam trwają. Wykonawca zakładał wykonanie całego obiektu do końca czerwca, jak z tym będzie, zobaczymy. Natomiast mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów w tym, żeby rozegrać całą przyszłą ligę, przyszły sezon właśnie na tym obiekcie.
Zanim rywalizacja w nowym sezonie, wrocławianie zagrają jeszcze towarzysko, wszystko za sprawą Wrocław Cup, czyli turnieju, który już chyba na stałe wpisał się w kalendarze fanów tej dyscypliny.
28 czerwca robimy czwartą edycję Wrocław Cup. Znów przyjeżdża do nas drużyna z Drezna. Drużyna, którą pokonaliśmy w ubiegłym roku, żądna trochę rewanżu. Przyjeżdża nie sama, bo przyjeżdżają też dziewczyny z ich sekcji damskiej, wobec czego będzie taka rywalizacja, powiedziałbym gender, na boisku. Poza boiskiem będziemy się znowu integrować. W ubiegłym roku bardzo dobrze to wyszło. Ta współpraca polsko-niemiecka na boiskach rugby wygląda na pewno dużo lepiej niż w polityce.
Warto wspierać nie tylko KS Rugby Wrocław, coraz prężniej działa Akademia Rugby, a także drużyna żeńska. Cztery wydarzenia sportowe przed nami, dwa związane ze sportem zawodowym. O pierwsze zwycięstwo w sezonie powalczą żużlowcy Betardu Sparty Wrocław. Drużyna Piotra Barona liczy na wygraną w rywalizacji z Wybrzeżem Gdańsk. Obie ekipy swoich kibiców raczej nie rozpieszczają. Po pięciu kolejkach na koncie wrocławian jeden punkt, na koncie trójmiejskiej ekipy 2. Wrocławianie są faworytem, znów jednak pogoda pokrzyżowała im nieco plany, bo przez ulewne deszcze musieli odwołać treningi na własnym torze, a on miał być przecież atutem zespołu Piotra Barona. Początek spotkania Ekstraligi Betardu Sparty Wrocław z Wybrzeżem Gdańsk w niedzielę o 16:30 na Stadionie Olimpijskim.
W sobotę fani mogą trzymać kciuki za walczące o brązowy medal Mistrzostw Polski piłkarki AZS-u. Wrocławianki podejmą o 11 na boisku przy hotelu GEM AZS Biała Podlaska. To nasza drużyna jest zdecydowanym faworytem. Po ostatnim świetnym meczu AZS jest bardzo blisko trzeciego miejsca. Na dwie kolejki przed końcem jest klasyfikowany na tej pozycji dającej brązowy medal. Ma jednak taką samą liczbę punktów co czwarty Mitek Żywiec. Wrocławianki muszą więc w sobotę wygrać. Nie powinno być to trudnym zadaniem. Pierwsze akademickie derby zakończyły się wygraną naszych piłkarek w Białej Podlaskiej aż 6-2. Zabawa dla całych rodzin, bogata oferta sportowa, wielkie gwiazdy, wszystko to w sobotę na polach marsowych Stadionu Olimpijskiego. Przed nami drugie Dolnośląskie Święto Sportu. Impreza współorganizowana przez Akademię Wychowania Fizycznego, AZS AWF Wrocław i Marszałka Województwa. Między innymi każdy będzie mógł spróbować swoich sił w takich dyscyplinach jak judo, streetball, pływanie, tenis. Odbędą się też zawody rekreacyjne, czyli bóle, krykiet, ringo i wielobój rekreacyjny. Swój udział w imprezie zapowiedział siatkarz reprezentacji Polski Bartosz Kurek, nasza medalistka olimpijska z Soczi w łyżwiarstwie szybkim Natalia Czerwonka, Justyna Kasprzycka z AZS-u AWF-u Wrocław oraz koszykarz Śląska Wrocław Radosław Hyży. Na obiekcie przy Paderewskiego będzie też można spotkać siatkarki Impelu Wrocław. Impreza od 10 do 17. Przed nami czwarty dzień wyścigowy w sezonie na Partynicach. Tym razem w roli głównej wystąpią kłusaki, które pojawią się na torze po raz pierwszy w sezonie. Poza nimi zostanie rozegrany m.in. Puchar Amazonek imienia Katarzyny Szymczuk. Organizatorzy nie zapomnieli również o najmłodszych. Jak zawsze zostaną dla nich przygotowane dmuchańce. Będzie również słodki catering z okazji Dnia Dziecka, też inne atrakcje. Początek zmagań na Partynicach w niedzielę o 14:45. Miejsce wyjątkowe, tak wrocławianie i goście mówią o naszej arenie na Euro 2012. U jednych stadion miejski budzi uczucia pozytywne, inni żałują, że w ogóle został wybudowany. Obok obiektu jednak nie można przejść obojętnie.
Zobaczymy. Wydaje mi się, że jest to dobry wybór, no bo jednak jest tam dużo miejsca, bardzo swobodna atmosfera, może nie tak jak w rynku, bo tutaj wiadomo, cały czas jest ruch, zamieszanie, natomiast no, tam będzie może taką kompleksową imprezę zorganizować, która no, na tle wspaniałego obiektu będzie naprawdę, wydaje mi się, trafna.
Turniej się rozwija, świadczy o tym nie tylko nowe miejsce rozgrywania meczów, ale też większa liczba kategorii wiekowych. W tym roku zawody zostaną rozegrane w 8 grupach, więcej jest m.in. klasyfikacji dla młodych.
To jest fajne, że coraz młodsi zawodnicy, <laughs> że tak powiem, dochodzą. Coraz więcej ludzi chce brać udział w tym turnieju i no, samo zapotrzebowanie i pojawienie się takich młodych kategorii cieszy, no bo wiadomo, że im więcej dzieci uprawia sport, czy jest oderwanych od komputera i tak dalej, to z tego należy się cieszyć.
Zieliński podkreśla rolę organizatorów turniejów streetballowych. To dzięki ich inicjatywom koszykówka może się rozwijać, twierdzi były reprezentant Polski.
Jako były koszykarz czy osoba związana z koszykówką, no cieszę się, że takie imprezy są organizowane, no powinno być ich jak najwięcej i z drugiej strony też Dzięki no, bardzo dobrej czy profesjonalnej takiej organizacji tego turnieju widać, że coraz więcej osób się zgłasza, jest zapotrzebowanie na takie imprezy i dzięki organizatorom, również <clears throat> propagowaniu koszykówki i tego turnieju, to pokazuje, że z roku na rok kolejne edycje są coraz, coraz liczniejsze, coraz bardziej ludzie chcą grać w tym, zgłaszają się coraz więcej drużyn, także no, zostaje tylko się cieszyć.
Maciej Zieliński został twarzą tegorocznego street basketu. Jak przyznaje, długo nad propozycją się nie zastanawiał.
Jeżeli tylko <clears throat> są takie imprezy, jestem zaproszony, to ja bardzo chętnie uczestniczę w takim, no bo tak jak powiedziałem, no tak sport, no głównie koszykówkę, no bo koszykówka jest mi najbliższa, ale no każdy rodzaj sportu wśród młodzieży, wśród dzieci również no, trzeba propagować, żeby no, promować zdrowy tryb życia.
Turniej 28 czerwca przy Stadionie Miejskim. Zapisy od poniedziałku 2 czerwca. Szczegóły na stronie wrocławskistreetball.pl. Wykład powinien się cieszyć sporym zainteresowaniem, podobnie jak dwa wcześniejsze spotkania zorganizowane w Akademii Maratonu. Na inauguracyjnych zajęciach mimo wczesnej niedzielnej pory sala pękała w szwach. Podobnie było podczas prelekcji profesor Chybickiej. Zarówno ona, jak i profesor Jan Chmura to już doświadczeni biegacze. Swoje pokonał także Piotr Ponikowski. To maratończyk, który kilka biegów na dystansie ponad 42 km ma już za sobą. Jego rekord życiowy w maratonie wynosi 4 godziny 12 minut, natomiast najlepszy czas osiągnięty w półmaratonie to godzina 58 minut. Profesor Ponikowski wygłosi wykład pod tytułem Zmiany kardiologiczne w czasie biegu maratońskiego. Warto dodać, że prelegent zasiada w Radzie Naukowej programu Cały Wrocław Biega. Podczas spotkania profesor opowie m.in. o tym, jak reaguje mięsień sercowy na wysiłek fizyczny związany z bieganiem. Pojawią się również wskazówki, jak chronić serce, aby nie doszło do zasłabnięcia czy śmierci. Spotkanie zaplanowano na godzinę 8 w sali wykładowej budynku P4 Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Wszystko oczywiście na terenie Stadionu Olimpijskiego. Warto przyjść i posłuchać zarówno świetnego naukowca, jak i biegowego praktyka. Piotr Ponikowski jest kierownikiem Katedry Chorób Serca na Wrocławskim Uniwersytecie Medycznym. Kieruje także kardiologią przy Centrum Chorób Serca w IV Wojskowym Szpitalu we Wrocławiu. Jego zainteresowania badawcze obejmują głównie takie zagadnienia jak niewydolność serca, choroba wieńcowa, arytmia serca. Profesor Ponikowski jest recenzentem kilku czasopism medycznych i członkiem ich komitetów redakcyjnych. Jest współautorem ponad 350 publikacji, a jego prace są cytowane w międzynarodowej literaturze.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.